Czekaj, żebym nie opuścił.
To se wyłowię. <laughs>
Ale fajny. Gratki.
Ale chłopie, jest pięknie.
Trzymaj. Super, a ja tedy szłem przecież.
No widzisz, wystarczy, że machniesz delikatnie gdzie indziej. Jest, kochani, jest! Dzień dobry, kochani. Kolejny dzień, kolejne możliwości, tak? Witam na kanale Vlog Rafika. Rafik. Czekam na Rafała, na Rafiksa. Za chwilę dojedzie. Myślałem, że to może on, ale to nie on. Idziemy na kąpielisko. Idziemy na kąpielisko, ładne, duże. Dwie plaże. Połazimy trochę w woderkach, pozaglądamy. Może kiedyś tu przyjadę ponurkować. Będziemy widzieć. Ale fajnie. Ładnie. Jeszcze ludzie są, pomimo, że dzisiaj nie ma pogody. Ale jeszcze jakaś młodzież jest, ktoś się bawi. Także co? Deusika używam, widzicie, <laughs> jako pomoc techniczną. Do zobaczyska. Na razie.
Ja tylko papieroska.
Przyjechał. Przyjechał maestro.
Siema. <laughs>
I za chwilę co? Przebieranka, ostatni cygaret i woda.
Tak. Lecimy, tylko że fala dzisiaj duża jest, nie?
Oj tam, oj tam. <laughs> Będzie falować.
Zobaczymy, co wyjdzie. <laughs>
Kochani, z góry chciałbym Was przeprosić za jakość nagrania, ponieważ niektóre elementy są troszeczkę słabo słyszalne. Częściowo z powodu wiatru, częściowo z powodu tego, że jak wyciągałem kamerkę na detektorze z wody, to zanim woda odejdzie z mikrofonu, niestety nagrywa troszeczkę gorzej. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to aż tak bardzo przeszkadzało. A jeżeli chodzi o śmieci, to tak jak widzicie, zbieramy wszystko, co leży. Wszystko zabieramy i czyścimy tą przyrodę podwodną. I nie tylko. Pozdrawiam. Rafik, na szczęście.
A. Cyk.
I idziemy. Hi, hello. Patrzcie, kochani. Pierwszy sygnał. Pierwszy sygnał i wpada jakaś bransoletkunia. Zaraz ją wyciągam, pokazuję. No kurczę. Czekaj, odłożę to.
Pomóc ci. O.
Patrzcie. Patrzcie, jaka bajerancka.
Fajna.
Następna do kolacji. Cała. <laughs> Można się bawić od samego początku?
Graty.
Można. Także lecimy dalej. No kochani, następny sygnał. Następny sygnał. Nie ma ich za wiele. Nie ma ich za wiele. Rafik już przyszedł pogratulować.
Jubiler szaleje.
Kurczę. A ja już wyciągam. A ja już wyciągam. Wydaje mi się, że to świeżyna. Przepraszam za jakość nagrania, ale jakoś trzeba sobie poradzić. Już pokazuję.
Już pokazuję. Patrzcie na to. Jaki śliczny delfinek. Jaki malutki. Piękny. Chodź tu, pokaż się moim widzom. Pokaż się moim widzom. Śliczny delfineczek. Pięknie. I co? Jest puńca. Mamy sreberko, kochani. Mamy sreberko, kochani.
Raty.
Jest pięknie. Kochani, spróbujemy zobaczyć razem, co to, ponieważ sygnał był... Jaka piękna Budda, patrzcie, kolejna moja piękna Budda. <laughs> Jakie srebro. Ja pierdulam, pięknie, pięknie. Pięknie. Ależ pięknie. Rafik, ale Budda. <laughs> Ja pierdziulam. Jest, jest, jest. Patrzcie. Patrzcie, jaka Budda kolejna. To są pierścionki, to są, kurde, prześliczne srebra. <laughs> Ja. Patrz, Rafik.
Czekaj, żebym nie opuścił.
To se wyłowię. <laughs>
Ale fajne. Gratki.
Ale chłopie, jest pięknie.
Trzymaj. Super, a ja tedy szłem przecież.
No widzisz, wystarczy, że machniesz delikatnie gdzie indziej. Jest, kochani, jest.
O, już.
Zobaczcie, Rafik też ma fanta i to jest najpiękniejsze.
Ale na oku.
Znalazł fanta na oko, a to nie są złe fanty, bo to są bardzo fajne fanty.
I drogie fanty.
I drogie czasami, kurka wodna, patrzcie.
Przejrzystość wody tu mamy gdzieś koło do 5-6 metrów, nie? Wszystko widać.
Kurczę, no przepiękna bransoleta jest, ty.
No.
Ale klasa. <laughs> Nie wracamy, nie wracamy na pusto.
Jest pierwszy fan. Nie, no muszę zostać.
Zobaczcie, kochani, co teraz Deusik wykopał. No to jest niemożliwe, żeby z szybki kopać. Żeby z szybki kopać. Kurczę bele. Gdzie te fanty, gdzie te fanty, gdzie złoto, srebro? Gdzie to?
Nie, bo one się głęboko nie wbijają.
No kochani, spróbujemy znowu zobaczyć razem, co mamy w sicie. Patrzcie na to, jest moneta. Jest 1 euro. Wpada 1 euro na dzień dobry. Pięknie. No kochani, tu już widać następną monetkę. Już widzicie następną monetkę, pewnie to będzie 10 centisów. Pięknie. Jest przepięknie, są fanty. A woda cudowna. Cudowna.
Zobacz. Patrzcie na to. Patrzcie na to, co wywalił Rafik. Ale strzelił fanta.
Głesa.
Patrzcie. Patrzcie, jaką bransoletę trafił drugą dzisiaj. Ja pierdziulam, zaglądajcie, kochani.
Już mordeczka się cieszy.
Ale diamenciki, patrzcie. Oczywiście diamenciki, nie diamenciki, ale jak cieszą, jak cieszą.
Ale tak można nazwać.
Pięknie głos.
Będzie dla Ewy.
Rafik, Rafik.
<laughs> Dobra.
<laughs> Cudo, cudo.
Ewa, dla ciebie bransoleta. Hejka.
Do Rafika, bo Rafik znowu coś trafił pięknego. Idziemy zobaczyć.
Bardzo, bardzo stary. Zobacz.
Znowu stary pierścionek znalazłeś?
Zobacz.
O kurde. Ale sreberko i zobaczcie, jak pogniecione. Znalazł Rafik takie same sreberka, jak ja znajdowałem ostatnio na kąpielisku.
No i dostał sita, ale no nie jest...
No niestety.
Nie ma...
Rafik mówi, że kopał go bardzo głęboko. 20, 25, 30 centymetrów. Poprawiał kilkanaście razy dołek.
<laughs> No.
Już się denerwował, ale się opłacało. Jest, jest.
Jest.
Graty.
Hejka.
I patrzcie, kochani. Patrzcie, kochani, razem ze mną, bo ja już to widziałem. Ja już to delikatnie widziałem. A wy zobaczycie za chwilę. No, pokazuj się. Pokazuj się moim widzom. Patrzcie. <laughs> Jest cudowny, jest cudowny, zaraz go podejmuję. Tam Rafik. Tam Rafik pogania łabędzie. Patrzcie. Patrzcie, jaka piękna nierdzeweczka. Ale śliczna nierdzeweczka. Świeżynka. Świeżynka przepiękna. Przepiękna kwasóweczka. Jeszcze to ma obrotowe. Jeszcze to ma obrotowe, ależ pięknie. Ależ pięknie. Patrzcie na to. Jest. Jest cudo. Jest cudo. Przepięknie. Lecimy dalej. Patrzcie, kochani, patrzcie. Tam jest Rafik. Rafik wykopał kolczyk, do którego zajdziemy. A drugi Rafik co kopie? Rajbany kopie. Drugi Rafik kopie rajbany. <laughs> Takie to nagrania widzicie. Kochani, nie mogłem sobie z nimi poradzić. Długo je wykopywałem, bo były głęboko. Ale na szczęście ich nie zniszczyłem. Albo podróba rajbanków, albo i nie. Piękne, piękne całe. Lecimy dalej.
Jesteśmy u Rafika. Rafik szuka kolczyka, którego znalazł pięknego.
Jak go kurwa.
Ale może dzisiaj go znajdzie, nie? Może dzisiaj go znajdzie.
Po paluchu poszłem i jest.
Po paluchu poszedł, mówi, po paluchu poszedł. Patrzcie, jaki śliczny. Patrzcie, jaki brylancik. Lekko mu się zagniótł, ale to nic. Fant jest fant i to się liczy.
No za piątym razem chyba wpadł dopiero.
I to się liczy.
Także super, super wieczór, nie?
Gratulacje. Tak jest, super wieczór. A zobaczcie, jest godzina 20:20, a my się tak bawimy. Patrzcie na to.
Patrz.
Patrzcie na to.
Czekaj.
Jest następny u Rafika.
Coś tu pokazuje się. Coś się tu pokazuje. Czekajcie.
Jest nierdzeweczka piękna. Jest następna piękna nierdzeweczka.
Czekaj, poczekajcie.
Ale mi dałeś po uszach sitem.
A. Tylko patrzę, czy są punce?
Nie ma, to widać, że nie jest kwasóweczka.
Nie. O.
Piękna kwasóweczka, następna piękna kwasóweczka. Patrzcie na to.
4,8 bił.
No, ale to też może być taki sygnał na złotko. Sam widziałeś ostatnio.
No, tak. No,
Patrzcie, jest graty.
ale wieczór. Zapraszam do Rafika.
A ja na grupę tą tutaj z wykrywaczem przez Holandię. No kochani, następna monetka. Tak jak ją tutaj widać. Zaraz ją spróbuję podjąć. Jest. Jest, sito nie spadło. Mamy 50 centów, tak jak widzicie. 50. Lecimy dalej. I znowu jedziemy dalej, i znowu jedziemy dalej.
Jest srebro.
Patrzcie na to. Patrzcie na to, jaki kolczyk Calvin Klein. Ja pierdziulam.
Fajny.
Jest sreberko. <laughs> Haha, jest sreberko. Rafik.
Jest.
Rafik.
Dobra.
Ale jazda.
Ale wieczór.
Ale wieczór.
Do taszki go.
Do taszki go, do taszki go.
Moczy się dalej.
Ale wieczór. A teraz taki bazarek wpadł w rękę. Patrzcie, jakie kurde koło do ucha. Ale koło do ucha. Że te kobieciska takie rzeczy noszą. Ale niech noszą, bo przynajmniej czasem ładnie wyglądają. Dzięki takim wynalazkom. Lecimy dalej. Teraz Rafik podąża nam do mnie, bo patrzcie, jest następna. Jest następna ładna bransoletka. Kurczę, z jakichś kamyczków, z jakimiś dodatkami. Bazarek, bo bazarek. Ale jak to cieszy, jakie to jest piękne.
Ale ładna.
Jeszcze ktoś będzie nosił.
Tak.
<laughs> Dalej, kochani, sypię fantami. Wpadło 2 euro. Godzina 9:20. 21:20 w sumie. Tam Rafik wykopał podobno srebrną obrączkę. Będziemy zaglądać później na podsumowaniu. A my jeszcze lecimy, lecimy do przodu. Tym razem mamy ładny ciężarek znowu. Bardzo ślicznie. Lecimy dalej. Teraz tutaj zaglądamy, co wykopał Rafik. A patrzcie, co Rafik wykopał. To jest ta obrączka, o której wam mówiłem.
<coughs> Ładna.
Kurczę, ale co to będzie, Rafiku?
Nie wiem.
To tego nie wiemy.
Jest za brudna, żeby nawet szukać puncy, nie?
No.
Ale ładny grawer ma, nie?
Nie ma nic, ale przepiękna, wielka obrączka. Śliczności. Naprawdę. Ha, gratulation. <laughs> Oko detektorysty, trzeba patrzeć nie tylko na śmieci, ale patrzcie. Leży jedna, leży druga i leży 2 euro. A Rafik też coś zbiera?
A ja... A dla ciebie róża.
Chcesz mi się oświadczyć?
Jasne. <laughs>
Klękaj. <laughs> Dobra, Rafik, przyjmuję. Kochani, fantami sypie dalej. Fantami sypie dalej. Teraz taki świeżutki kolczyczek. Świeżutki, malutki kolczyczek. Pięknie jest. Wieczór jest przecudny. Patrzcie, jakie niebo. Zachód słońca. Tam był wcześniej balon widoczny gdzieś, ale go teraz nie zobaczycie. A my jeszcze w wodzie, tam samochody, trzeba do nich dojść przez wodę. Lecimy. No kochani, jak chodzicie w woderach, a chce wam się siku, to co robicie? Sikacie do woderów, nie? A jak? A <laughs> tak na poważnie, to tak się kończy kozakowanie, <laughs> jak ktoś chce za głęboko wejść, a nie ma innych możliwości, to przebiera w pizdu, za przeproszeniem. Ale i tak było warto. Dzisiejszy wieczór mega.
Siemka.
Naprawdę mega dzisiejszy wieczór.
Ładnie
Zaraz wam pokażemy, co tu posypało.
Rafik wyrwał mnie po pracy na szybką wodę, no i są fanty niesamowite. Jestem w szoku normalnie, nie? Zaraz zobaczycie.
Patrzcie na fanty tutaj Rafika. Rafał natrzepał. Jedna piękna bransoleta. Druga piękna bransoleta z diamencikami. Patrzcie na to na bogato.
Jest srebrny, piękny kolczyk.
Calutki.
Srebrny, piękny kolczyk. Jest drugi kolczyk, może bazarek, ale jest. Jest pierścioneczek, stary srebrny pierścioneczek. Udało mu się go wytargać. Jest następny pierścioneczek, nierdzeweczka, piękna kwasóweczka. I jest przepiękna obrączka. Jest przepiękna obrączka, a tą obrączkę to bym ci, że tak powiem, powiedziałbym ci, że mógłbyś ją kiedyś sprawdzić, bo mógłbyś się zdziwić.
No.
Wykopał jeszcze 25 centów stare,
I 5 centów.
5 centów stare i w sumie z jednego dołka wytargał 3,60.
3,60.
No kurde, fantami posypało niesamowicie. A teraz Rafik. Teraz Rafik. A jeszcze dziś miałeś odważnik wędkarski, nie?
A to mam dwa w torbie.
No. Ja mam też jeden wędkarski odważnik. Fajne, niezniszczone tegoroczne okularki. Rajbanki, może jakiś fake, może nie. Jest taki wielki kolcok do ucha. Jest jedna ładna bransoleta. Druga ładna bransoleta. Jest nierdzeweczka przepiękna. Obkręcana tutaj. Przepiękny Budda. Kolejny w mojej kolekcji. Przepiękny. To są pierścienie i one są ciężkie. Jest tutaj kolczyk srebrny, delfinek. Pokaż no się tu. Jesteś tu. Jest, a to już pokazywałem. Jest jeszcze jeden kolczyk, który wpadł teraz prawie na koniec. Są tutaj monety z wody wykopane 2, 3, 3,50, 3,90 z wody i znalezione na oko 2,40 i tutaj mam 30 centów w puszkach. Puszki są zwrotne. Rafik się nie wstydzi, Rafik zabiera.
Tak.
Nie ma się czego wstydzić, pieniądze leżą, tylko trzeba je podnosić.
Jasne. Jeżeli się chce podnieść.
Jeżeli się chce.
Tak.
A Rafik się nie wstydzi i chce. Rafik zawsze wszystko chce.
Także dzisiaj było na wesoło, na bogato, jak to się mówi. Dzięki niemu. A jak chcecie pokopać fajnych fantów, zapraszam do niego i z nim pochodzić trochę.
Tak, tylko warunek, kopiecie wszystko tak jak ja.
Tak, i tak jak ja.
Kopiecie wszystko tak jak ja, tak jak Rafik i naprawdę niejedno się idzie, kurde, pomylić.
Idzie.
Sygnałem się idzie pomylić, bo... A zresztą.
A woda dzisiaj była przepiękna, cieplutka. Ja się, jak to już Rafikowi mówiłem, nie, Arturowi mówiłem, w zimnej. <laughs> Bo się trzęsę, nie?
Bla, bla, bla.
Zimniejszy to się myje w domu, nie?
Tak. I tego wszystkim moim stałym widzom bardzo dziękuję, że jesteście. Jeżeli komuś się coś niecoś by spodobało, zapraszam. Zostawcie subika, lajka, przede wszystkim komentarz jakiś. Miło jest wtedy, naprawdę. Pozdrawiamy, a my tu wrócimy. My tutaj wrócimy tam.
Nad to piękne jezioro.
Tak. A nawet ponurkować.
Trzymajcie się.
Do następnego.
Hejka.